Cześć, cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki. Kontynuujemy nasz mini maraton z LEGO Jurassic World Dominion. Dzisiaj bierzemy na warsztat Atrociraptora, to jest nowy gatunek w uniwersum klocków LEGO, a pełna nazwa tego zestawu to Atrociraptor Pościg na motocyklu. Cena katalogowa 90 zł bez grosza, zerknijcie na Alto, tam jest taniej, no i elementy w zestawie 169 sztuk. Dwie minifigurki, ale mnie tutaj cieszy fakt, że dostajemy jeszcze dwa nowe Baby Dino, to znaczy w takim umaszczeniu ja ich jeszcze nie widziałem. To co, otwieramy! No cóż, przyznaję, czasem zrobię jakiś błąd merytoryczny nagrywając dla Was recenzję, czasem z czymś nie trafię, o na przykład tutaj, jak w tej sytuacji. Ale to wybaczcie mi, ja oglądałem te filmy tylko raz i wiele rzeczy już pozapominałem. Przecież ostatni Jurassic World, no to miał premierę jakoś ze 2 lata temu. No ale prześledźmy raz jeszcze tą sytuację. Przecież gość wystawił mi tutaj ciasteczko. Mogłem zrobić wszystko, mogłem przyjąć i po prostu skierować piłkę do bramki. Ale nie, ja chciałem odpalić petardę i tak to się skończyło. Dobra, lećmy już na recenzję. W materiałach promocyjnych na temat tego zestawu wyczytałem, że tutaj mamy arenę walk, jakiś stragan, a ogólnie cały ten zestaw przedstawia rynek. No ja wiem, on się jeszcze łączy z takim większym i wtedy może jakaś namiastka rynku powstaje. Otwórzmy, zobaczmy, a potem zbudujmy. Ja już mówiłem, że podobają mi się te pudła, są takie czyste, takie klarowne. Tutaj dużo żywicy, bursztynu, no świetnie, i jeszcze te dinozaury ładnie z każdej strony namalowane. Koniec już jednak tej gawędy, przyglądamy się zawartości, jak będzie spakowany dinozaur i tego nie lubię. Tutaj nie ma właściwie czego składać oprócz żuchwy. No szkoda, bo jakby to się tam, wiecie, obijało w pudle, to mogłoby coś się albo odkształcić, albo raczej trochę farby by zeszło. No ale dobra, jak chcą tak pakować, niech tak pakują. Trochę to tylko słabe i dziwne. Natomiast jeżeli chodzi o instrukcję, pewnie ta sama reklama co wszędzie. Okej, będą wszystkie recenzje dinozaurów, uspokajam, wszystkie te zestawy się pojawią na kanale, tylko być może po Wielkanocy zobaczymy. Okej, tak to się prezentuje. Trochę tutaj będziemy mieli tej zabudowy jakby pod podłogą, bo tutaj ta arena się chyba kręci. No i co? Ja się cieszę na kolejne piaskowe elementy do mojej kolekcji. Trochę ich już tam jest w moich szufladach, zobaczcie sami. No a tak nawiasem mówiąc, muszę całkiem niedługo, ale już raczej po świętach pokazać Wam mój system segregacji. A tymczasem dajcie mi tutaj to wszystko uprzątnąć, speed build i recka.
Co tu dużo mówić, nie będzie dużo składania przy tym Atrociraptorze, ale żeby tradycji stało się zadość, no to zróbmy, wrzućmy tą żuchwę razem. No i tak to wygląda. Niestety dinozaur nie jest ruchomy. Tutaj ma gumowy ogon, końcówkę konkretnie i dobrze, bo wtedy to jest bezpieczniejsza zabawka. Jakieś czerwone ślepie, tutaj fajnie się prezentuje to umaszczenie i jakbyśmy go mieli porównać do takich innych dinozaurów, no to to jest ta sama wielkość co chociażby celofyz, młody dilofozaur, no i jest to bestia trochę, trochę mniejsza od Velociraptora. Było nie było, to też jest teropod i chyba ten sam podrząd co właśnie raptory, około 10 kg waży, 60 cm wysokości, 1,5 metra długości i naukowcy się spierają, czy one miały jakieś pióra, ale to już ciężko do takich rzeczy dojść. Okej, no to dinozaura mamy omówionego, podoba mi się i zwróćcie uwagę, że on tutaj jakby na tym podbrzuszu jest trochę szerszy niż niektóre inne bestyjki. Jest to mały, zgrabny, kompaktowy zestaw prezentujący coś na kształt ruin. Zerknijcie, jak to się prezentuje od drugiej strony i jakby nieco gorzej, no ale z tej perspektywy wygląda to już fajnie. Co my tutaj mamy, jeżeli chodzi o funkcje bawialne? Ano te małe dinozaury mogą ze sobą walczyć. Tutaj z tyłu mamy pokrętło i jakby koło siebie krążyły. <laughs> Śmieszne to. Słuchajcie, fajnie, że dostajemy absolutnie nowe malowania dla tych baby dinosów. Ja to jak najbardziej doceniam. Jeżeli chodzi o drugą funkcję bawialną, no to tutaj ten nasz Atrociraptor może przejść pod łukiem, gdzieś tam podskoczyć i po prostu go rozwalić. I to właściwie tyle. Na pewno doceniam, że dostajemy tutaj cztery takie łukowate elementy. No i na powrót trzeba to zamontować. A w skrzyni jakiś taki easter egg. To byłaby prawdopodobnie czaszka jakiegoś ceratopsa. No, Być może Triceratopsa, kto to wie. W każdym razie ciekawe wykorzystanie tego typu elementu, który zazwyczaj jest pistoletem. Duży, duży plus. No i zerknijmy jeszcze, co znajduje się w tym miejscu. Niektórzy mówią, że to jest stragan, ale mi się wydaje, że to jest taki boks, że zanim dinozaur wejdzie na arenę, to tutaj może sobie siedzieć. Jakbyśmy podnieśli ten daszek, no to tutaj jest kolejny interesujący element, co prawda nie nowość, ale zobaczcie, no niezmiennie wygląda to świetnie, czyli taki komar zatopiony w żywicy. No i co, czy ten stragan jest ładnie zbudowany? Na pewno, ale zwróćcie uwagę, że na moim elemencie są jakieś rysy i co by się stało, jakby dinozaur też miał rysy? No właśnie, dlatego lepiej pakować coś takiego w osobne worki. A wiecie co? Trzeba to jeszcze zweryfikować, czy na pewno te małe raptory już się w takim ubarwieniu nie pojawiły. Z tego co pamiętam, no to nie ma szans, żeby taki fioletowy szlaczek gdzieś tam na górze się pojawił, ale tutaj nie do końca jestem pewien. Może coś tam jednak takiego było. Czekajcie, bo jeszcze dwa mi zostały w worku. Dobra, wszystko wyleciało. No i okej, oczywiście to takie powiedzmy baby blue to na pewno nie jest, czyli szukamy po takich jasnozielonych. Okej, tutaj mamy takie zielone prążki, ale to też nie jest to. Nie, chyba miałem rację. Chyba po prostu to jest coś nowego, ale swoją drogą, no nieźle mi się tutaj nagromadziło tych wszystkich małych raptorów. Ja wiem, wy czekacie na aktualizację kolekcji dinozaurów i może to kiedyś nastąpi, może w tym roku, dlatego że rzeczywiście tych gatunków trochę nam się rozmnożyło. Okej, idę to wszystko schować na powrót do mojego worka, żeby mi nie zginęło. Nie wiem, jak to do końca w filmie będzie wyglądało, ale skoro mamy arenę do walki małych dinozaurów, to ona chyba powinna być okrążona z każdej strony takim czarnym płotkiem. I to też byłoby korzystne dla nas, bo można byłoby coś na bazie tego zbudować. No tutaj dostajemy jeden zaokrąglony i jeden taki prosty odcinek. I to właściwie tyle. W zestawie znaleźć można dwie minifigurki i z przykrością trzeba stwierdzić, że ten Owen niczym specjalnym się nie wyróżnia. Jakby dostał jakiś unikatowy grymas albo inaczej przybrudzony, uszkodzony strój, no to dużo lepiej bym na to spojrzał. Ale niestety to jest kolejny klon, jeżeli macie już kilka zestawów z LEGO Jurassic World. Jeżeli to jest wasz pierwszy Owen, to ok, będziecie zadowoleni. Natomiast jeżeli chodzi o Reina Delacour, to tutaj pozytywne zaskoczenie. On się różni pod względem nadruku na torsie względem tego zestawu z czerwonym pick-upem. Tam pamiętacie, była jeszcze Beta oraz Blue. No i tego się nie spodziewałem. Tutaj tatuaż węża czy też dinozaura na twarzy. I jeden z widzów słusznie zauważył, że przecież takie elementy już się pojawiały w przypadku anakondowców. Oni tam byli cali właściwie od stóp do głów wytatuowani. Pokażę wam jeszcze alternatywne grymasy, kiedy oni trochę się tam uśmiechają. No i postacie od tyłu, bo nie jestem pewien, czy tego Delacoura wam pokazałem. I to by było na tyle. Przejdźmy do podsumowania. Jestem umiarkowanie zadowolony z minifigów.
Może i na tym filmie nie byłem jakiś hura optymistyczny, ale ten zestaw jest bardzo dobrą propozycją. Jest tutaj trochę klocków budowlanych, jest motocykl, no i trzy dinozaury. Chociaż jeżeli tak sobie spoglądam na tego Atrociraptora, to zwróćcie uwagę, że pazury zarówno w tych górnych kończynach, jak i dolnych są w ogóle nie nadrukowane, nie namalowane. Nie mówię, że musiałyby być czarne, jak u Dilofozaura, ale na przykład piaskowe, to by się chyba sprawdziło. Elementy zapasowe z ciekawszych na pewno dostajemy strzykawkę, jakiś tam kolec, no i dolną żuchwę od największego dinozaura. Z tego co pamiętam, to przy tych innych modelach również dostawaliśmy ten mały elemencik. No, tylko ciężko to wykorzystać bez całej reszty cielska. Moja ocena końcowa zadziwiająco wysoko, 9 na 10. Dinozaur mógłby być trochę bardziej szczegółowy, no i ta konstrukcja mogłaby wnieść więcej magii do naszej kolekcji zestawów, ale tak, no to nie ma się do czego przyczepić. Piszcie w komentarzach, co wy o tym sądzicie, no i do zobaczenia!